Witamy w kiczowych wiadomościach. Projekt Chiny Suchara rozwala internet w pył. Drama Nitra i Dimonza po turnieju w formułce. Ostre wyzwiska i wylew toksyn. Mikrocypek hakowany co stream nie może streamować. Wyszedł film Cała prawda o bandurze i streamer dostaje cancela. Odnosi się bezskutecznie do dramy. Zaczynamy od razu z bomby, bo długi odcinek. Powrót Xayoo nie dość, że już za rogiem. To legenda planuje wrócić do profesjonalnych rozgrywek w Lola i wskrzesić KMF w starym czy też odświeżonym składzie. Zmusił Gębicza, by ten ogarnął mu unbana.
Dlaczego się sam nie mówisz z Riotem na rozmowę? W sensie.
Bo ja wchodzę do twojej drużyny. Więc już jesteśmy w takim momencie.
No i co możemy z tym zrobić? Co możemy z tym zrobić? No możemy odejść z Rift Legends. Nie ma mnie.
No tak, no dokładnie.
No to nie ma mnie.
No to.
Możemy nie działać z Riotem. Nie działam. To co mam zrobić?
No wiesz, no wszystko by było <laughs> w porządku, gdyby nie, gdyby się nie urodził taki plan, że sobie pogramy jeszcze, no.
Nie fakt, że chcesz grać, no. No tak, no właśnie, no.
<laughs>
Jedyne co stoi na przeszkodzie to to, że chcesz sobie pograć jeszcze.
No ty też chcesz pograć na pewno.
No ja chcę na pewno pograć z tobą, tak.
Niesprawdzone teorie spiskowe mówią, że za banem Xaya z esportu nie stał ani Riot, ani Rift Legends, tylko Mariano Italiano.
Wiesz, Rift Legends, które dostało jasny sygnał na lanie w Krakowie, że Rybsona dupa stoi otworem przed nimi. Szef pewnie Rift Legends się zna z szefem marketingu w Giuseppe, a szef marketingu w Giuseppe powiedział: dobra, weź polej, ale nie wierzcie tego Xaya, kurwa, szkoda ryzykować, nie?
Koniec pewnej ery. Pomimo przegranej walki, Bagietson Michael dostanie nowe licówki o kolorze kiblowej bieli i będzie miał lepszy uśmiech niż większość Polaków. Cieszymy się szczęściem Bagietki i w ostatnim odcinku daliśmy info, że Bagieta przeprosił widzów za porażkę. Ale teraz Michael odpalił transmisję i w łopatologiczny sposób wyjaśnił nam wszystkim, jak to w życiu działa i Dalton też kiedyś zostanie wyjaśniony w ringu. Czas na nową mądrość Bagiety.
W końcu ktoś go zgasi. Jak to jeden widz powiedział, na każdego żula trafi się lepszy żul.
Poszkodowany przez los streamer Aleksander RandomBruce Kardaś znowu nie ma współprac, bo inni streamerzy prowadzą w jego kierunku świńską narrację.
Mój waleron, tłusta jak salceson. To moja tłusta świnka i melanż jest przeginka, tłusta jak salceson.
Ano tak zapomnieliśmy, że na Kicku można świntuszyć. Niektórzy na Twitchu narzekają ogólnie na nudy, ale nie bójcie żaby, bo zawsze w międzyczasie można se pociupać w Return of the Saiyans, darmowe MMORPG dla tych, co mają jaja wejść w świat Dragon Balla. Gierka w oldschoolowym stylu. Bierzesz bohatera, tłuczesz ludzi w PvP, robisz ekipę i walczysz o dominację. Dungeony, klany, naparzanie, wszystko jest. Klikasz link w opisie i masz 3 dni premium za friko, dropisz brońki, ulepszasz, namawiasz ziomków i dominujecie serwa, właź w opis i nawalaj.
Ogłoszenie matrymonialne. Michał z Grywu Lisowski wrócił na garnuszek do mamy i szuka Egerla. Prosimy kobiety o zgłaszanie się na jego Discorda.
U matki mieszka. To z pani żoną? Nie ma już pani żony. Nie ma widzowie. Ten etap się zakończył.
U Banina jak zwykle sinusoida, raz wielkie szczęście.
Zagrasz ze mną w CSGO? Teraz Cypek? Mogę zagrać, ale też jest mój stycznik.
Wpierdol więcej osób na Discorda tak żeby już kompletnie nic nie bajlo usłychać.
Jest problem.
Raz wielkie nieszczęście.
Kogo mam pozdrowić?
Chłopaka Mary Pustelnik Klaudiusza. Czyli o mnie chodziło.
Halo?
Pozdrawiam.
Dlaczego na stronie fotka.com są udostępnione twoje dane?
Pozdro.
Niestety ostatnio u Czarka jest jeszcze gorzej niż zazwyczaj. Moderacja próbuje obalić imperatora za jego nienawistne zachowania. Moderatorzy zmieniają mu nazwę streama, żeby wbijać do Claudio, albo że jego ciocia pracuje na PKP, obrażają mamę Cypriana, papugę Cypriana i ogólnie trwa wielki bunt.
Jakiś anonymus ci się szackował na kicka. Cypek jesteś maciora to kurwa jesteś z Ukrainy.
Ale jak?
O, widzisz? Zmienili ci, zmienili ci.
Cypek jesteś maciora to kurwa poczolasty Industries.
Cypek.
No i widzisz, ktoś mi
No jest tam bez kitu.
Cypek jesteś pedo maciora to kurwa
zmienia mu.
Cypek jest. Cypek.
zrobisz za że już nie skrzeczy papuga już w rosole, że już nie skrzeczy. Ni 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 ni
Debil jakiś. Czego dzwonisz, kurwa? Ty jesteś kurwa, kurwa.
Ktoś w moderacji Cypriana zmieniał tytuły streama oraz puszczał obelgi poprzez bota, więc nie było widać niku na czacie, kto wyzywa Cypriana. Trzeba było znaleźć impostora. Bliski płaczu Banino oparcie znalazł w swoim mentorze, Arturze Rybson-Lolu Gębiczu, który pomagał mu prowadzić śledztwo. Wkurwiony Cypek odgrywał złego glinę podczas przesłuchań i analizy różnych dowodów.
Jeżeli się nie przyznacie, ja po kolei będę zabierał moderatora. Patrzcie, komuś dzisiaj zabieram.
Oho.
Przepraszasz? Czy mam ci zabrać? Albo się przyznajesz, albo ja ci zabieram.
Wśród zagrożonych był też streamer Japczan.
D, U, P, M, dupą na czole,
Dupą. Na głowie.
na głowę, sorry, na głowę i kurwa, ja tam.
No.
Jeżeli się kurwa nie przyznasz, to wypierdalam ci tego.
Niestety nikt z przesłuchiwanych się nie chciał przyznać i Baninowi trzeba było pomóc wyciszyć dźwięki TTS-a.
Z Afryki. Siema
Malutki limit znaków. Nie czyta dłuższych wiadomości. Pierwszy widzisz tak.
ni ni
Pierwszy suwak, ej. Nie załamuj się, damy radę. Połowa, wiesz, że to jest połowa suwak?
Nie, zrobię tak.
No to, no tak robisz tak, no to spoko, no.
Pomóż mi, no ja chcę sobie robić live'a normalnie.
No ale ty czytać nie umiesz, no to jak się będziesz z widzami komunikował?
Rybson przez długi czas próbował pomóc Baninowi, ale bezskutecznie, więc postanowił zmienić taktykę, by po prostu rozchmurzyć zbuntowanych moderatorów i poprosił Cypriana, by ten odebrał telefon od moderacji Kika.
Doszło do nas zgłoszenie, że po prostu jest pan męczony transmisji przez swoich widzów i że po prostu potrzebuje pan pewnej pomocy technicznej.
Tak. Jest taki, że ktoś zmienia z moderacji mi kategorię i wszystko.
To pan ma takiego bandytę w moderacji i pan nie wie, kto to?
Właśnie domyślam. Mam dwóch,
Ale niech pan powie na live, niech go zlinczują publicznie.
cześć. Mam dwóch takich podejrzanych. Maja i Blazer.
Kiedy wracała nadzieja, kiedy ciemne chmury się rozjaśniały, a oczy Cypriana błyszczały ze szczęścia i wzruszenia.
Rybson pała ci pomaga tylko żeby Szklana go pochwalił.
Ryba, ja cię pochwalę, szklane. Już napiszę, że kolega chciał mi dobry pomysł.
Ale prawda jest mroczniejsza niż wam się wydaje. Cyprian, oglądaj uważnie.
Znasz lore czy nie? Stary, od kilku dni, dzień w dzień ktoś zmienia Cypkowi tytuł i kategorię.
Co ty masz?
Jest taki dojazd od kilku dni, kurwa, mówię ci.
Dasz 2 dni będzie za trudne wyłączyć S.
Jest taka akcja antycypkowa.
Możesz czytać dialogi, bo nie
I ja teraz patrz.
Dobra, ja idę do toalety.
Kategory.
Zaraz, nie?
Sexy <laughs> Sniper.
No, idę kupę.
4
Je, pum, zestrzelony. Title.
4 1 5
Pum.
No to fajnie, ponabijaj się jeszcze z biednego niepełnosprawnego.
3 6 2 4 1 5 7 2 to numer do pedofila.
Kasix nie wytrzymała i wyraziła dezaprobatę do Rewa, że ten robi jej aferę o psy na łańcuchu, podczas gdy ta tylko se dyskutowała. Katarzyna ewidentnie ma już dość szeryfowania w jej kierunku. No panią prezes wyjątkowo widzowie lubią cisnąć z jakichś powodów i ostatnio stresiku miała całkiem sporo, bo Konoplanka pewnie kręci o niej kolejny materiał, gdyż ta zerwała współpracę z tą stroną z kluczami do gierek, bo chcieli jakieś puzzle wprowadzić, co były jeszcze bardziej gamblerskie niż skrzynki.
Nie mam zażalenia do produktów na stronie, jakie są kluczami ogólnie. Ok? Mam zastrzeżenie do tego, że kupuje się fragment gry, której jeszcze nie ma. Musisz zebrać kilka fragmentów tej gry i najprawdopodobniej będą ci się powtarzać te fragmenty, bo musisz zebrać jakieś puzzle. Do tego zakupu dostajesz losowy klucz i kij wie, kiedy i co dostaniesz. Do tego mam zastrzeżenie.
Siema.
I uznałam, że nie chcę reklamować strony, która nawet nie zadała sobie trudu, żeby mnie poinformować o wprowadzeniu takiego produktu, skonsultować to ze mną.
Makajler nie ma schizofrenii, on ma rację. Niebo opublikowało wpis, na którym widać prawdopodobnie zdjęcie Makajlera śledzonego na ulicach przez firmę Google.
Naukowiec powinien serio owinąć się sreberkiem, bo korporacje już są blisko namierzenia go. Tak to powróciło ekspienie do challenge'u Rybsona i Mamucika, ale już się zaczyna podkurzanie Mamitka i Pierun wie, kiedy będzie kolejna przerwa.
Lubisz batoniki?
Lubiłem, nie jadam teraz cukru.
Baton wygląda jak gówno.
Wiele osób zastanawia się, gdzie wyparował Meduska, a okazało się, że on ani na Kiku, ani na Twitchu. Normalnie napierdala streamy na YouTubie. Ciul wie, czy został podpisany, czy co, że tak mu się nagle opłaca. Ale wiele osób główkowało, co z nim się dzieje i redakcja też by się nie kapła, gdyby nie to, że nieuczesana wystąpiła na jednej z jego transmisji. Kongo wciąż żyje, ale na YouTubie. Młoda esportowa krew. Frajgo skonfrontował się z sąsiadką, co bije w nocy o grzejnik miotłą, gdy ten streamuje po nocach.
Że z tym w łeb puknęła. Wiem, ale tym to sobie pani może puknąć równie dobrze w łeb, bo pani równie dobrze zakurza ciszę nocą. Do widzenia. Ale była w szoku. <laughs> Ale była w szoku. <laughs>
No i to, na co misiaczki czekały najdłużej. Wielki projekt chiński Gołtego Gołtara. Chłopaki najpierw byli Katarze, gdzie był epicki stream z przesiadki pomiędzy samolotami. Chłopaki byli w markecie i czekali na samolot. Potem długo wyczekiwane Chiny. Trzymajcie się kurwa krzeseł. 1,5 godziny jazdy taksówką po Chengdu, rozładowanie bagaży w hotelu i to, co misiaczki kochają najbardziej, żarcie w restauracji.
Gustaw mógłby mieszkać w Chinach. Ja też.
Zakupki w chińskim markecie i jeszcze więcej żarcia. A na koniec nie uwierzycie, oglądanie sabotażysty z kompa. Śmiechy śmiechami, redakcja lubi wbijać szpileczki w streamerów jak tylko jest okazja, ale teoretycznie był to pierwszy stream z Chin i od razu po locie. Byli serio przez prawie 2 godziny już odpaleni w taksówce, zanim dotarli do hotelu. No szczerze to traci na tym aurę suchar i wiele osób przez to ma pożywkę do szydzenia, ale chyba już każdy wie, że taki jest styl streamowania suchara. Po prostu stream od otwarcia oczu do momentu, aż nie pójdą spać, żeby nafarmić jak najwięcej kasiory. I nie ma co się tu w sumie dziwić. A poza tym widowni ekipy Dominika wyjazd się podoba, czat zaspamowany, więc chyba gitara. Weteran wyjazdów Overpał uspokaja widzów po pierwszym dniu Chin. Bo nie dość, że to dopiero początek wyjazdu, to chłopaki nadal mają asa w rękawie.
Spokojnie, jest kac.
Dajcie mu wódki i będzie spoko. Serio.
No a jeśli mowa o Demonzie, to była drama dosłownie godzinę po wrzuceniu poprzedniego materiału redakcji. Podczas pierwszego Grand Prix streamerów w formułce co organizuje Ginold, sędziowie mogli przyznać jakieś tam kary za wykroczenia. Na przykład niewinny opaśnik Boży dostał karę za nic. Na szczęście wstawił się za nim przyjaciel Ali Pięć Cali.
Nie! Dawaj mi który to rozstrzygał! Ali, jedziesz tam! <laughs> Patrz na tego debila.
Organizatorem.
Ginold!
Łysy! Jeżeli Kubuś, mój braciszek, nie dostanie normalnego werdyktu, obciągnę ci kutasa, kur... Rozumiesz?
Ja pierdolę.
No i dyskusji też podlegał brutalny wypadek, podczas którego wuja Nitro wpierdolił się w dupala Demonzowi.
No. Niech przejedzie i trzymaj się za nim. I dogoni.
Rozjebał mnie. Ale skurwiel. Rozjebał mnie.
A to, co Sergiusz Demonzowi zrobił, to powinien mieć lotę z tego Grand Prix już, z tego wyścigu, a nie 10 sekund.
Amrach przez tą kraksę nie mógł uczestniczyć dalej w wyścigu. No i proszę państwa, na Discordzie inżynier jego drużyny wyciągnął mema, którego Nitro wyjątkowo nie może zdzierżyć, bo jest o jego synu.
To co panowie, zdążyliśmy na mecz jednak.
Wujek Nikosia, kur...
No cóż, no. Szkoda.
Inżynier drużyny Nitra to zobaczył i co by gdzieś tu komuś karę wpierdolić, zapytał, czy też są kary za niesportowe zachowania i w efekcie podkablował, że inżynier Demonza zachował się niesportowo, żartując z czułego punktu Nitro. Nitro, dowiedziawszy się o tej sytuacji, zażyczył Matuli widza najgorszego.
Właśnie, a jak za jakieś niesportowe zachowanie i wypowiedzi inżynierów, to też możemy zgłaszać?
Tak.
Wujek Nikosia poleciał od inżyniera Demonza.
Mam bardzo mało głosów na wujaszka, jest na 100 od
To mam nadzieję, że mu matka zde***a. Ziomek niczego poza moderacją, kur... jakimś obszanym Twitchu, kur... dostał i mi kur... dziecko będzie wyzywał. No i nic, liczmy na to, że Demon się honorowo zachował i nie pozwalał na tego typu przytyki.
I tyle. Nitro przyjął karę za kraksę. Happy ending. Byłby, gdyby nie fakt, że widzów Demonza mega wkurzyła reakcja Nitra i serio ostro na czacie jechali, nawet nie pokazujemy screenów, ale był zwierzyniec i to ostry. Amrach nie widział w tym swojej winy, bo jak twierdzi, on nic nie powiedział.
Ja nie powiedziałem żadnych słów w stronę żadnego dziecka, ma już. Ja pierdolę, za jakieś pomówienia są. Kurwa no. Człowieku. Wiedziałem tak będzie. Wiedziałem, że starszy, że widzowie zaczną pisać cokolwiek. Ja nic nie mówiłem, praktycznie nic. A i tak skalowało to. I tak, i tak. Ja mam oglądać, jak oni spamują co chwilę.
Coś tam próbował uciszać, ale widownia Amracha jest specyficzna fest i Demons na nich nie ma wpływu, to oni tam rządzą, nie streamer.
Nie pisz tak, Boże święty. Oglądamy mecz, zamknijcie się już. W tym kiku.
W końcu Amrach wypowiedział słowa, że Nitro powinien przyluzować.
No widzisz, on sprawił, że jebanie matki, życzenie śmierci każdemu też jest okej. No to wychodzi na to samo, no ja pierdolę. Nie znam w ogóle widowni Uzi tutaj stąd. On nawet nie wie, co te same osoby piszą o mnie, <laughs> kurwa. Ja nie traktuję tego wszystkiego na serio, no jego, że to boli, że kurwa cały czas jest ten mem, no jak on pozywał tego, jak on tam ma, Murana nawet z tego powodu. Zresztą nie powinien odbierać w internecie wszystkiego tak na poważnie, no.
Po tych słowach wuja ostro w niego wleciał.
Powinien odbierać w internecie wszystkiego tak na poważnie, no.
No tylko widzisz, synu, sytuacja jest następująca, jeśli moje dziecko ma 10 lat, a twój czat w imię tego, żeby komukolwiek zaimponować w internecie, pisze takie kurwa inne, takie, a nie inne herezje, to troszkę inaczej się to odbywa. Jak wiesz, jak ty siedzisz jak ten kurwa taki zgaszony kurwa w tym swoim pokoju kurwa, od 5 lat, robisz kurwa rank streamy i upadasz z krzesła, żeby ludziom kurwa robić content i żeby się mogli trochę z ciebie pośmiać, czyli ogólnie oglądają cię dlatego, że jesteś ofermą życiową i gdyby nie to, że mogą ci napisać wprost, że jesteś zwykłą kurwą, to nikt by tam nie siedział, to jest zupełnie trochę inna sytuacja. No i ten streamer siedzi jak taka ciota i nawet kurwa zwróci uwagi, a w razie czego powie, przecież to na czacie pisali. Więc no. Więc z nami tutaj jest akurat inaczej. Jak wy piszecie jakieś głupoty, kurwa, to nieważne kto ile siedzi, może wypierdolić. No u nas są zasady, u nas jest sztywno. To dawaj, może zrobimy demons tak. Ja za chwilę się dowiem, kto jest twoją matką i ją wrzucę kurwa Roxę. No nie możesz się wtedy chyba obrazić. Nie możesz, bo albo tak, albo się nie obrazić, bo to tylko taki mem będzie.
Na drugi dzień organizatorzy czy tam sędziowie dali ekstra info, że kara Nitra została podwyższona i ten ogłosił, iż odchodzi z turnieju.
Widzę, że za sytuację z wczoraj jeszcze dostałem... Jeszcze mi karę podwiększyli za to, że ten Demons we mnie wjechał. Postanowiłem się właśnie w tym momencie wycofać z tego turnieju. Ta, widzę właśnie to. W wyniku wystąpienia dodatkowych okoliczności w postaci nowego materiału wideo kara dla Nitro zostaje zwiększona do 4 PK, 15 sekund karnych. Jednocześnie przypominam, że świadoma agresywna jazda, jak również recydywa w tego typu zachowaniach będą skutkować dodatkowymi zaostrzonymi konsekwencjami.
Odchodzę z tego turnieju, już go w chuju mam.
Naszym zdaniem do eskalacji tego gnoju nie powinno w ogóle nigdy dojść. Nitrociul wie, po co odnosi się do randomowego widza, tylko zachęca tym degeneratów Demonza do hejtu. Agresja pewnie przez ojcowski instynkt. Wiadomo, że Nitro chciał dobrze i bronił dziecka, ale Demons to też wcale nie brzmi, jakby chciał tutaj źle. Niepotrzebnie oboje o tym gadali. Grzebiesz w gównie, zaczyna ostro jebać. Hamulce Nitra puściły, bo jakiś chłopek zapuścił haczyk, przez co kilka godzin memisko było wałkowane na kilku czatach. Widzowie obu panów się wyzywali, klipy na Twittera, tam toksyczne komentarze. Rewo na drugi dzień już zaciera łapy z wielką analizą. A tak to by se typ to pod nosem powiedział i nikt by nie dawał o to jebania. Szczerze to spierdolił inżynier Demonza, co zaczepił, i inżynier Nitra, co się o to przyjebał. Demons też mógł pokazać jajca i zabronić widzom od razu toksycznych zachowań. Tu obaj panowie bardzo lipnie rozegrali tą sytuację. Nie bierz ta przykładu ani z Nitra, ani z Demonza. I nie wyzywajcie dzieci pojebańcy. Nie wyzywajcie matek. Pamiętajcie, że kodeks płockiego gita mówi, że nigdy po rodzinie. Twórcy pewnie za tydzień będą dla siebie neutralni. Więc wywalone i szkoda, bo jedynymi poszkodowanymi jest Bogu ducha winny dziesięciolatek i Kuniold, bo on ten turniej przeżywa. Zobaczcie, jak płakał, jak Nitro mówi, że nie gra już w turnieju.
I siedzisz i mówisz, przesada, nie?
A tak to chill poza tym, że Bandura dostaje kancela w internecie, bo wyszły na niego grube brudy. Mniejszy twórca Platgot, czy chuj wie jak to się czyta, nagrał TikToka Cała prawda o Bandurze. Chłopak występował na odcineczkach z Clash Royale członka Bungie i wyznał, iż został mocarnie wykorzystany przez Boksa. Bandura obiecał mu promo, a jedynie wspomniał o nim na ćwierć sekundy podczas swojego materiału. Jest to oficjalny koniec Bandury.
Wystąpiłem ostatnio u Bandury na filmiku i może się wydawać, kurde, super, mega sukces i tak dalej. Prawda jest nieco inna i nieco mniej ciekawa. Wraca i pierwsze co słyszę, tak już zaczyna się przedstawiać do widzów i zaczyna filmik. Zero planu, zero jakiejś organizacji, nie zapoznaliśmy się, nie pogadaliśmy, żeby był większy luz. No i co, no po prostu to już nie było dla mnie zbyt jakby takie fajne, ale dobra, no nagrywamy, co nie? Chociaż to, co wycięli, jedna rzecz, którą wycięli, mi się bardzo nie podobało. W pewnym momencie powiedziałem, że no przepraszam, jeżeli mogę brzmieć jak nudziarz czy coś, no bo ja po prostu potrzebuję czasu, żeby się z ludźmi trochę zaklimatyzować, muszę trochę pogadać i ogólnie, żeby się poczuć bardziej komfortowo. Właśnie tego nie zobaczycie w filmiku, ale co, no inna rzecz taka, o której mnie zapewniali, to że zostaną moje sociale wrzucone do linku w opisie. Nie zobaczymy tego w linku w opisie. Jedyne co to była jakaś kilkusekundowa wstawka, gdzie na 1/20 ekranu było widać mój nick. I to jest wszystko, co zostało a propos mnie właśnie wtedy wrzucone. Co nie, jak z tym live'em, prawda? No bo nie wiem, jak mam sobie dzień rozplanować, czy mam właśnie się przygotowywać na tego live'a i tak dalej. Nie dostaję odpowiedzi. Bandura tamtego dnia miał live'a, co nie? Więc to nie jest tak, że mu coś mega ważnego wypadło, no bo jednak live'a mógł zrobić. No i co, no nie dostałem odpowiedzi, czułem się po prostu taki zlany, że jakby zero szacunku taki jakby do mnie mieli, że ich czas po prostu się liczy bardziej. No i przede wszystkim czas Bandury, nie będę mieszał w to Adriana. Ale w każdym razie No wiecie, jakby człowiek to człowiek, każdy tam jakby ma swoje życie, planuje jakoś, musi jakieś rzeczy sobie ogarnąć i wiecie, jak się na coś umawiamy, zwłaszcza że oni sami to proponowali, no to trochę się czułem tak dziwnie, że zostałem tak zlany, nie dostałem odpowiedzi.
Tłumaczenia Boksa nie miały w ogóle sensu i się nie kleiły.
Grał ze mną 2 godziny, ze mną grał w Clasha, fajnie się bawił, po czym to tak kurwa filmik. O co kurwa chodzi? Ale jeszcze to, że jeszcze wczoraj gadaliśmy, że dawaj kręcimy kolejny odcinek z nim, bo zajebiście się grało. I chuj, wchodzę sobie, ja mówię, dawaj zrobimy z nim serię, kurwa, do 15 tysięcy pucharków i był na każdym moim odcinku by był. 200 tysięcy odcinek zrobił z nim od wyświetleń film i chłop nagrywa prawdę o bandurze, był kurwa jakimś p***lem, kurwa. Ja pierdolę, stary, ja ci chciałem pomóc, kurwa. Ty mi pomógł w grze, o co tu chodzi, kurwa.
I generalnie został zezłomowany w chuj. Jak widzicie, podczas marnych tłumaczeń nawet nie przeprosił i ma tera przesrane.
Wszystkiego dobrego, stary. Ja jestem już pogrążony do reszty. Daj spokój.
Żółta dla Boksa. No i w sumie to tyle na dziś. Dzięki za dono i na Raesa.